Witajcie, kochani. Dziś chciałam powiedzieć parę słów na temat ponownego wchodzenia w pakty i umowy, a ma to miejsce w momencie, gdy dokonaliśmy procesu zrywania paktów i umów, odpięliśmy się od danego egregora, a mimo to poddajemy się świadomie obrzędom i rytuałom w danej religii. Smuci nas to, że ludzie, którzy uważają się za świadomych, wchodzą w ponowne zobowiązania, z których nie ma odwrotu, albo proces ten jest mocno skomplikowany. Zawiązywanie ponowne umów, paktów czy kontraktów z egregorem katolickim i maryjnym, bo to są dwa odrębne egregory, powoduje, że jeszcze bardziej umacniamy te zobowiązania względem tych sił energetycznych, które poprzez to właśnie mają możliwość dodatkowo bardziej i mocniej oddziaływać na nas. Bardzo często też nawet jak próbujemy później zerwać te pakty, kontrakty, umowy, to mogą się po prostu na nas mścić. Egregor katolicki czy egregor maryjny są jednymi z najcięższych. Są mocno inwazyjne, mają wpływ na nasze codzienne życie. Celem egregora jest to, żebyśmy tkwili nadal w sztucznym systemie karmicznym i zasilali ten upadający system energetyczny. Z powiązań religijnych koduje się w naszej matrycy często bieda, niepowodzenie w miłości, to, że trafiamy na nieodpowiednich partnerów, że mamy kontakt z toksycznymi ludźmi oraz to, że nie możemy pójść naprzód, tylko tkwimy w tym samym miejscu, dosłownie jak w pułapce, jakbyśmy byli w potrzasku. Po śmierci natomiast takie powiązania potrafią wpłynąć na to, że możemy nie opuścić tej przestrzeni. I to niestety bardzo często obserwujemy właśnie z duszami zmarłych. Są trzymane ciągle w tej przestrzeni poprzez powstałe zobowiązania właśnie z egregorem.
Kiedy nawet my sami nie wierzymy albo jesteśmy odcięci od religii, ale ktoś z bliskiego otoczenia modli się na nas do aniołów, archaniołów, czy do Jezusa, Maryi i tak dalej, to również oddziałuje to na nas negatywnie. Ma to na nas realny wpływ. Obecnie w Kościele katolickim trwa przygotowanie dzieci do obrzędu, który odbędzie się w maju w przyszłym roku. Myślę, że każdy z Was wie, o jaki obrzęd chodzi. Niestety wielu rodziców, nawet tych, którzy uważają się za świadomych i obudzonych, ulega presji rodziny, otoczenia i powierza swoje dziecko do tego obrzędu, bo tym to właśnie jest. Obrzędem i swojego rodzaju rytuałem, który dokona się na dzieciach za zgodą ich rodziców. Tu należy dokonać podziału na osoby, które robią to nieświadomie, bez żadnej refleksji, i takich osób jest w przewadze. Robią tak, bo inni tak robią i nie zastanawiają się nad tym. Kolejny podział to na osoby gorliwie wierzące w słuszność danej religii. Mocno wierzą w to wszystko i się utożsamiają z daną religią. Oraz na osoby, które mają świadomość, z czym dany obrzęd się wiąże, wiedzą doskonale, jakie to będzie miało skutki w energii oraz jakie to będzie miało skutki dla duszy. Wcześniej dokonali zrywania paktów i umów za siebie czy za swoje dzieci, robiąc to dla swojego i ich dobra. Uważam, że praktycznie każdy z nas był w tych dwóch pierwszych grupach do momentu przebudzenia, czyli tego punktu zwrotu akcji w swoim życiu, gdzie zorientowaliśmy się, jak to wszystko w tej niewolniczej przestrzeni wygląda. Mało kto z nas niestety urodził się w rodzinie świadomej, gdzie nie musiał poprzez ciężkie doświadczenia, często bardzo ciężkie doświadczenia, dochodzi do punktów życia, w którym jest obecnie. Najczęściej już na starcie mieliśmy, delikatnie mówiąc, pod górkę. Dlatego pięknie by było, gdyby już nasze dzieci mogły wzrastać w świadomej rodzinie i w sposób swobodny rozwijać swoje potencjały. No właśnie byłoby, bo niestety osób z tej trzeciej grupy, czyli świadomych, a mimo to wchodzących z premedytacją w ponowne pakty, poddając się religijnym obrzędom, jest przerażająco dużo. Tu chodzi o poddanie się im, czyli na przykład świadome zawarcie ślubu kościelnego, świadome posłanie własnego dziecka do komunii, a nie, że uczestniczyliśmy w tym wydarzeniu jako gość.
Tu warto w takiej chwili się zastanowić, co takiego nas samych jeszcze trzyma, że słowo danej osoby, a często to sama myśl o tym, że ktoś coś powie, decyduje o tym, że własne dziecko poddamy określonym obrzędom, decyduje o tym, czy my sami poddamy się obrzędom danego egregora i zawrzemy pakt, którego nie będziemy już w stanie cofnąć. Bo dokładnie tak się zadzieje w momencie, gdy jako świadoma osoba z własnej woli, w pełnej świadomości, z czym to się wiąże, zawieramy ponownie pakty, umowy i kontrakty z danym egregorem. Kochani, na naszej stronie internetowej wglądy duchowe kropka p l są narzędzia do pracy samodzielnej. Jest tam dostępne oświadczenie woli, proces zrywania paktów i umów. To są narzędzia udostępnione dla Was. Jeśli z kimś to rezonuje, to zachęcamy do działań energetycznych we własnym zakresie. Zachęcamy do pracy własnej, która jest kluczowa podczas rozwoju duchowego. Dziękuję Wam za uwagę i wszystkiego dobrego, kochani.